Dzień dobry! Dzisiaj pokażemy Wam, jak narysować bardzo proste i zgrabne ikonki wielkanocne, czyli będziemy co malować, Alinko? Kur...
Gaty.
Koty?
Gat.
Gaty, jakie gaty?
Gat.
Ustalałyśmy wcześniej z Aliną, że namalujemy dzisiaj Wam jajeczka, kurczaczki i baranki, bo te ikony mogą Wam się przydać do malowania w klimacie, w klimacie wielkanocnym, prawda, Alinko? Pokażemy Wam, o jakim stylu dzisiaj myślałyśmy. Ala już zaczęła tutaj malować, także zależy mi na tym, żebyście zobaczyli, jak z prostego jajka, jak z kształtu takiego kółeczka namalować na przykład właśnie kurczaki, które wyglądają niemalże jak ilustracje do książki dla dzieci. Prawda, Alu? Pamiętajmy, żeby nie, nie używać za dużo wody. Dzisiaj będziemy z Alą malować markerami wodnymi, które właśnie są w fazie testowania przez nas, prawda, Alinko? Ty masz swoje brokatowe markery, wy możecie mieć zwykłe rzeczy jak najbardziej. Chodzi o to, żebyście spróbowali...
Mamo, zamoczyłam tego pisklacz.
Ojejku, teraz to jest mokry pisklaczek. Chciałabym, żebyście spróbowali razem z nami rysować po prostu te kształty. Więc zaczniemy od narysowania jajka. Alu, czy będziesz ze mną rysowała?
Tak, okrągły.
Poczekaj, to jest moja karteczka, to jest twoja karteczka. Ustalmy, że ty będziesz rysowała na tej karteczce, a ja na tej, dobra?
I, i, i tu gniazdo.
Dobrze, tu będzie gniazdo i dwie kropeczki. Dobrze, jeżeli te kropeczki będą daleko od siebie. Alu, możesz tutaj wykorzystać też te kredki, jeśli masz ochotę.
Dobra, tu, tu.
Mhm. Następnie poniżej tych kropeczek narysujcie mały trójkącik skierowany do dołu. Co to będzie, Alu?
Dziób.
To będzie dziób. I dwie literki U jeszcze, jeszcze niżej. Zobaczcie, że powoli powstaje nam kształt, z którego, o właśnie <laughs> zaczęliśmy od jajka, a wyczarujemy z tego kurczaka. Alu, robimy tutaj grzywę kurczakowi?
Tak.
Dobrze.
Bo moje
A jakiego koloru będzie ten kurczak?
um, kolejowych.
To będzie kolorowy kurczak?
Tak.
Dobrze, to ja na razie może tak standardowo zaczniemy na spokojnie, <laughs> czyli wybiorę żółty kolor. Markery wodne mają to do siebie, że jeżeli odrobinę wody do nich dodamy i mamy tu z Alą przygotowane pędzelki, może nam to dać taki efekt rozpuszczonej farbki. Ja tutaj,
Mamo, ja pomoczyłam pędzel.
tak, pamiętaj, żeby jeszcze ten pędzel odsączyć, o tak, zabieramy wodę z pędzelka troszkę.
I wtedy kolorujemy. Dodając wodę, zobaczcie, że ta, ta farbka nam się rozpuszcza. I ja specjalnie wcześniej użyłam najzwyklejszej kredki do malowania, żeby ta kredka mi się nie rozpuściła. Możecie również użyć do tego ołówka. Prawda, Alu? A ty jakie lubisz takie wiosenne zwierzaki?
Ja lubię kota.
Kota? Może namalujesz mi kotka?
Tak.
Dobra. Może być to kot z policjantem, tak jak ostatnio malowałaś mi policjanta. Z jajka możemy również namalować inne też um, wielkanocne ikonki.
Dobra, to narysuję brązową głowę.
Narysuj brązową głowę w takim razie.
U ciebie może to być, ok?
No dobrze, przekonałam się już, że możesz u mnie rysować.
O, to jest.
To jest brązowa głowa, tak?
Oko, oko i kropeczka, i kropeczka.
Mhm, czyli ty powtarzasz tak, jak mamusia tłumaczyła, tak?
O, i już rysowałam też uśmiech tego kotka.
<laughs> To bardzo piękny uśmiech. A czy temu kotku narysujesz coś jeszcze?
Jak chcesz, to mogę mu narysować nogi.
To ja bym chciała. Ja bym chciała, żebyś narysowała mu nogi. Dzisiaj Alinka została w domu. Nie poszłaś do przedszkola, prawda?
Tak, bo mam kasę.
No, lepiej, żeby nie zarażać innych dzieci, prawda, w przedszkolu.
Tak.
Zobaczcie, co też robię. Dodałam jeszcze niebieski i e, zielony kolor po to, żeby zrobić takie rozmazane lekko tło.
I, i wodę posaczyłam. No,
Posączyłaś, tak?
tak i pomalowałam kurczaczka, a on jest w mgłach.
Mhm. On jest w czym?
W mgłach.
W mgłach.
Tak.
Okej. Mamy zamglonego kurczaczka Alinki i mój jest trochę chyba w jasnej jakiejś pogodzie. A to jest kotek. Alu, narysujesz proszę jeszcze uszka temu kotku? A ja tutaj przygotuję kolejne jajeczko, bo to będzie kolejna. Świetnie, Alu, jak będziesz używała pędzelka, to te uszka będą takie zamglone, ale jeśli użyjesz na przykład markera albo kredki, to będzie, będą bardziej wyraźne. Zdecyduj, czego chcesz teraz użyć przy następnym rysunku, dobra? Myślę, że pędzelek możemy na chwileczkę już odłożyć. Narysujcie proszę jajko i ty, nad tym jajkiem dwie odwrócone do góry nogami literki U. Ala, co to będzie?
Uszka.
<laughs> To będzie chyba jakiś bardzo kolorowy, wielkanocny króliczek. Te literki U powtórzymy jeszcze troszkę niżej, czyli widzicie, tutaj są dwie duże literki U i tu troszkę mniejsze.
Nie.
A tu na środku narysuję serduszko.
Co to będzie, z, z czym będzie to serduszko, Ala?
A to jest kot, bo ma wąsy.
<laughs> A wiesz, że króliczki też mają wąsy? Zobacz, to była jedna, druga, trzecia, czwarta literka U, piąta i szósta, bo to będą jego łapki. To chyba nie będzie kotek, co?
Będzie kto kotek.
Och, jak bardzo się uprzemy, to możemy powiedzieć, że to kotek. Natomiast mi zależało na tym, żeby narysować króliczka. Jakiego koloru będzie ten króliczek?
Um, kolorowy.
No znowu kolorowy. A wiesz co? A zróbmy takiego kolorowego króliczka. Na górze będzie miał zielone uszy.
Mamo, osoczyłam trochę ten pędzelek. Mam.
Uważam, że bardzo dobrze to zrobiłaś, Alu.
I pomalowałam tu mgły.
Mgły.
Tak, mgły.
Mhm. Ładnie to powiedziałaś teraz.
I zamalowałam mu łapki.
I łapki nawet zamalowałaś?
Tak.
Alinka i ja malujemy na takim specjalnym bloku akwarelowym, który też kupiłyśmy w Action. W ogóle to jest niebezpieczne wchodzenie do tego sklepu. To jest taki sklep z różnymi rzeczami w dość takich atrakcyjnych cenach. Ale powiem Wam, że tak jakościowo naprawdę nie odbiegają od większości producentów, których znamy. Prawda, Alu? Że są fajne te bloki?
Zamoczyłam pędzelek, osoczyłam i pomalowałam mamo kurczaka takiego w mgłach.
Tak hobbystycznie są super. <laughs> Ala, fajny miałaś pomysł, wiesz? A który, która część kurczaczka jest najśmieszniejsza według Ciebie?
Um, ta, nos, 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 nos.
<laughs> Okej. Alu, wiesz co, jest z nami ciocia Daga, jest z nami na żywo Anika. Yy, dzień dobry, malujemy z wami. O, dużo zdrówka. Alu, e, dużo zdrówka Ci życzą. Żyć życzy Pani. To miłe, prawda? Bardzo.
Ja, ja podałam trochę wody i osoczyłam i pomalowałam kurczaka.
Podpowiem Wam coś fajnego też.
Kurczak.
Jeśli rysujecie na przykład jakieś ikonki i chcecie zrobić tło, to wybierz, ciszej troszeczkę, kochanie, to wybierzcie taki kolorek, jakiego jeszcze nie, jakiego jeszcze nie używaliście w rysunku.
Ciak, ciak, ciak. Patrz, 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 patrz. Puka, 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 pu.
To wtedy będzie od razu dużo wyraźniejszy.
Puka, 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 pu.
Dobra, mamy pisklaczka, mamy króliczka. Wow, jak to pięknie malujecie. Przyjdzie czas, że zacznę się znowu uczyć. Kasiu, zapraszam serdecznie. W naszej grupie Jak sprytnie rysować będziemy takie inspiracje Wam pokazywać.
Mamo, pomoczyłam, osoczyłam i, i kurczaka pomalowałam.
Dobrze, Alu, a teraz odstawimy na chwilę wodę.
Pupa, pupa. Cia, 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 cia,
Widzę, że się świetnie bawisz. Dam Ci nową karteczkę.
Tak.
Teraz już, teraz już nie pędzelkiem. Za chwilkę Ci oddam pędzelek, wiesz? Ale teraz chcę pokazać jeszcze baranka. Narysujemy baranka.
Tak, on będzie niebieski.
Pamiętacie, jak wcześniej rysowaliśmy właśnie takie jajeczko? Narysujmy teraz znowu takie jajeczko, ale tylko od połowy w dół. Pomóc Ci?
Tak.
Pomogę Ci, kochanie. Proszę.
Niebieski chcę.
Czyli na dobrą sprawę pół jajeczka można powiedzieć, że to też jest literka U.
O,
Narysujcie proszę to z nami.
czadu.
Mówię o grupie Jak sprytnie rysować, by relacje budować. A oczywiście te linki Wam pokażę, bo ja dzisiaj nadaję dla Was i na profilu prywatnym, i na naszej grupie właśnie. To w tej grupie staram się dawać jeszcze więcej takich ciekawych, wartościowych materiałów. I zobaczcie, co zrobiłam.
Ja narysowałam policzki, bo ludzie mają policzki i narysowałam też uśmiech.
To są piękne policzki. Oczywiście, że ludzie mają policzki i uśmiechy. I zobaczcie, co zrobiłam. Literka U, chmurka na górze, a tu jedna literka C i druga literka C.
I jeszcze nogi.
Myślę, że nogi też możemy narysować. Narysuj nogi.
Brzuszek narysowałam i pępuszek.
Mhm. <laughs> Brzuszek i pępuszek. No pięknie. Alu, bardzo fajnie wygląda ten brzuszek i pępuszek.
Brzuszek i pępuszek, brzuszek i pępuszek.
A ja Wam jeszcze coś podpowiem. Jeśli będziecie rysować takiego baranka z literki U, czyli chmurka, zobaczcie, ona nie musi być regularna, i takiego baranka, to jeśli daleko od siebie narysujecie właśnie te oczka, nawet nie musimy tego pyszczka zaznaczać, wystarczy tylko taki uśmiech, i jeszcze dodacie o tutaj takie różowe policzki.
Banan. Banana.
Czekaj, czy my mamy różowy kolor tutaj, Alinko? Tak się obracam, patrzę, widzisz gdzieś różowy kolor?
Ja mam tu różowy tu.
Dziękuję, twój będzie nawet chyba jeszcze lepszy. Możecie tutaj zrobić takie policzki, będzie to bardzo fajnie wyglądało.
O, i teraz ma też czapkę. Krok z taką ustawieni.
I możemy w zasadzie narysować z tego jagniątko. Jeśli dorysujemy chmurkę i tutaj tak, jagniątko to jest mała owieczka i ogonek.
Jagniątko.
Czyli zobaczcie, same chmurek, chmurka, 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 to są już elementy podstawowe do, rysowane, do rysowania takiego jagniątka. Jeśli chcecie zaznaczyć, że to jest bardzo, bardzo biały baranek, to możecie użyć jasnego niebieskiego koloru i gdzieniegdzie po prostu dostawić takie literki C. I wtedy będzie się wydawało, że ten baranek jest właśnie bardzo taki jaśniutki.
<laughs> Kasiu,
Zrobiłam jeszcze mu pępusek.
i pępuszek ma też. Wiecie co, bo w rysowaniu nie chodzi o to, żeby rysować...
Pępusek, pępusek.
Alu, co jest najważniejszego w rysowaniu według Ciebie?
Mm, nos.
<laughs> Rysowanie nosa jest najważniejsze. Według mnie najważniejsze jest to, żeby po prostu podczas rysowania się dobrze bawić i żeby to rysowanie było pretekstem do tego, żeby rozmawiać na przykład z dzieckiem, albo ze swoimi uczniami, albo kto wie, może nawet z kimś bardzo, bardzo bliskim. <laughs> Pokaż swoją rączkę, pokaż tu do kamery, tu, o tutaj, o tutaj pokaż, gdzie mamusia pokazuje. O tak, co to za rączka? Ala, a jak ty się bawisz, jak rysujemy?
Nie, nie, bo maluję sobie
<laughs> Chodź, pokażemy tutaj twoją rękę. Dzisiaj zostałyśmy z Alinką w domu same, prawda? Nie planowałyśmy, że zrobimy to razem, ale robimy razem tego live'a. I zobaczcie, to jest łapka.
Biedna.
Troszkę brudna, tu patrzysz na, na swój obraz, tak? Alu, widzę, że robisz tatuaże. To są akurat markery, które nie robią krzywdy skórze, ale może zostawmy te markery do malowania na papierze, a pomalujemy dzisiaj farbami do skóry. Co ty na to? Zrobimy sobie tatuaże?
Tak.
Dobra, Ala, ja chciałam pokazać jeszcze kilka ikonek. Jeśli masz ochotę, to możesz pójść napić się teraz wody, jeśli chcesz, albo możesz zostać ze mną.
Nie.
Ja chcę Wam pokazać jeszcze kilka ikonek, które mogą Wam się przydać.
Nie, mamusia bajkę do słuchania.
Mogę Ci włączyć później bajkę do słuchania, jeśli chcesz.
Cze.
Dobra, to idź zobacz, co teraz robi tatuś, dobrze? Czy już skończył pracę? A ja Wam pokażę zaraz jeszcze kilka ikonek.
Okej, okej.
Pamiętacie, jak pokazywałam Wam tego kurczaka? Teraz pokażę Wam też kilka schematów, takich już bardziej w przyspieszeniu, jak tego kurczaka możecie modyfikować.
Tata nie skończył pracy, mamo.
Rozumiem, Alinko. Czy chcesz jeszcze ze mną tutaj porysować? Zapraszam. Proszę Cię.
Falbanki na tych jajeczkach.
To ja Ci narysuję tutaj jajeczko, a, a Ty narysuj falbanki na jajeczku, dobrze?
Czujemy.
A ja pokażę Wam, jak zmodyfikować kurczaczka. Zobaczcie. Jeśli narysujemy dwie kropeczki obok siebie i znowu właśnie taki dzióbek, a teraz z dwóch stron jeszcze literki C, tym bardziej to będzie kurczak urwis. <laughs> Zobacz, jaką ma śmieszną fryzurkę. I wcale nie musimy rysować takich płetw jak ostatnio. Możemy po prostu zrobić dwa patyki, hop i hop. Ewentualnie ogonek. I już mamy kurczaka. Widzicie, jakie to proste? Z tym kurczakiem możecie się naprawdę pobawić, bo kurczak może wcale nie mieć takich blisko siebie skrzydełek, a może mieć skrzydełka podniesione do góry. Będzie to na przykład bardzo zdziwiony kurczak. Oczka to nie zawsze muszą być takie kropeczki. Narysujesz tutaj kropeczki w środku tych oczek, Alinko? O, super. <laughs> On jest chyba bardzo zdziwiony, prawda?
Czyli to, co chcę Wam pokazać, to to, że Wy możecie...
Kudak, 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 kudak.
No, tylko ciszej, dobrze, kochanie, bo jeżeli tak mówisz bardzo głośno, to ja się nie mogę skupić, wiesz? Dodaj tu proszę jeszcze jakiś kolor. Który jeszcze lubisz kolorek?
Lubię takie kropeczki. Puka, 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 puka.
Jeśli chodzi o um, baranka, um, o, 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 przepraszam, o jajeczko, to możecie też zastosować bardzo sprytny trik.
Trzeba
Rysujemy w środku kwadracik.
dzieci.
Hop, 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 hop i zobacz. I jest pisanka z kokardką. Alu, ja potrzebuję, żebyś tutaj pokolorowała tą pisaneczkę. Pomożesz mi?
A czy to?
Tak, to możesz tą kokardkę pokolorować właśnie na e, właśnie taki czerwoniutki kolorek. To będzie ładnie pasowało.
Ta kokajda będzie się chyba kolorowa.
Chcę Wam jeszcze pokazać fajną rzecz. Jeśli narysujecie, mhm, okej, okej.
Ja oddalimy okej.
Jeśli narysujecie górkę albo odwróconą do góry nogami literkę U i taką, takiego zygzaczka, to powstanie nam, zobaczcie, jajko, trochę jajka, a trochę kurczaczka, który z tego jajka się wykluwa.
Jajko się wykluwa.
Co prawda tutaj trochę krzywo mi wyszło to jajeczko, ale pamiętajcie, w rysowaniu nie chodzi o to, żeby wszystko wychodziło bardzo prosto i ładnie, prawda, Ala? Tylko o to, żeby coś zrobić odręcznie i się dobrze bawić.
Mamy, mamy też różowy.
Oczywiście, że możesz różowy kolorek. Także może też będziecie chcieli zrobić takiego kurczaczka wyglądającego z łupinki. Ciężko się otwierają, co?
Mamo. Tak.
Potrzebujesz mojej pomocy?
Tak.
Hop.
Te lepiej działają, mamo.
Mhm. O, <laughs> już pomyliłam się z moimi. Pamiętajcie, że rysowanie jest pretekstem do gadania, także możecie przy okazji zadawać dziecku
Albo rodziców pytania.
albo rodzicom pytania, Alu. Mhm. Zawsze, Ala, możesz mnie dopytać o różne rzeczy związane z kurczakami, nie tylko, prawda? To dzięki rysowaniu moja Alinka na przykład nauczyła się mówić, bo wcześniej to nam trochę oporowo szło. No, każdy ma po prostu swój czas.
Ma, mamo, ja, ja tu mu pokolorowałam na różowe skrzydełka.
Skrzydełka. Mhm.
Na różowe. A jedna będzie kolorowa.
Ale kurczaczki, baranki i króliczki to nie są jedyne ikonki, które możemy narysować.
Mamo, to
Możemy narysować na przykład babkę, ciasto takie. Wiesz, Ala? Czy ty lubisz ciasta?
tak. Z piernika.
Twoje ulubione to jest pierniczek, tak?
Pierniczek.
Zobacz, zrobię tutaj takie hop, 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 takie falki.
Hop.
I babeczka.
I to będzie taka wisieneczka. I to będzie taka babka wielkanocna. Czy lubisz takie kruche ciasto, Alinko?
Tak, nawet takie piernikowe.
Jak policzymy piernikowe, a czy na przykład
A czy mogę z tobą wziąć teraz, gdzie jest będzie?
możesz? Proszę, tu jest pędzelek. Już Ci go odsączyłam.
Ale chcę wody.
Już Ci odsączyłam, już ma na sobie wodę, wiesz? Może być babeczka. I ostatnią rzeczą, którą Wam narysuję, jest króliczek w koszyczku. Alinko, to dam Ci tak, żebyś Ty malowała to dobrze. Będzie Ci wygodniej, jeśli to będzie leżało tutaj. A ja Wam teraz narysuję jako ostatnią ikonkę króliczka w koszyczku. Narysujcie kółeczko, to będzie głowa królika. Oczywiście królik ma długie uszka.
Mamo, ale jest za mało wody.
Dostawię Ci tutaj wodę, będzie Ci wygodniej. Już widzieliście, jak wcześniej rysowałam oczko, czyli daleko od siebie te oczka. Mały nosek. I teraz troszkę niżej niż królicza główka dorysujemy kółeczka. Te kółeczka to będą łapki trzymające brzeg koszyczka. Hop, hop. Ten króliczek będzie wystawał nam z koszyczka, dobrze, Alu?
I nóżki. Tutaj trochę podkład.
<laughs> Kasia pyta, czy, czy na grupie e, są jakieś info, jakie akcesoria są. Tak, mówimy o tym, jakie pisaki, jakie, jakimi rzeczami malujemy. E, I jak naj... <laughs> idealne w dietacie, to pewnie, Kasiu.
Mam oto jajeczko, może być szaje.
E, tak, oczywiście, że jajeczko może być szare. Wiecie, na tej grupie, jak sprytnie rysować, by relacje budować, zależy mi na tym, żeby pokazywać, w jaki sposób bardzo prosto,
Wodowe. I o tak robić, szuju, szuju.
mhm, bardzo prosto rozrysowywać rzeczy, które są dla nas ważne.
O, teraz jest. Jajeczko tu odmalować tak wodniste.
Co jest wodniste, Alusia?
Ten kurczaczek.
Ten kurczaczek jest wodnisty.
Tak, wodny.
No dobrze, bo on się trochę chyba...
Odwodnił. Podwodnił się trochę.
Wiesz co, Ala, wcale nie żałuję, że Cię zaprosiłam do tego live'a. Wiesz, co prawda wychodzi nam trochę inaczej niż było planowane, ale bardzo dobrze się z Tobą bawię, wiesz?
I to jest jedna rzecz, którą...
Mama, podwodnistyłam, żeby miał się tu kąpać.
Mhm. Jedna z wielu rzeczy, którą, której nauczyły mnie dzieci, żeby w malowaniu, w rysowaniu nie wszystko musi wychodzić tak, jak sobie zaplanowaliśmy. Część rzeczy po prostu nie da się przewidzieć i wychodzi różnie, więc po prostu wychodzimy z założenia, że okej, tak, tak miało być, tak będzie i bierzemy to, co się dzieje i staramy się z tego wycisnąć to, co najlepsze. I tak jak mówiłam, że w rysowaniu nie chodzi o to, żeby pięknie rysować, chodzi o to,
Mamo, przeczyłam i pomalowałam to na wodniste.
chodzi o to, żeby odkrywać siebie, tak jak ja odkrywam teraz, Alinka, twoje pomysły <laughs> z mglistymi kurczakami i barankami.
Pal, pal i mal. Z wodnistymi.
Ale jak się bawisz? Lubisz malować?
Tak.
Ala, a czy trzeba umieć ładnie rysować?
Tak.
<laughs> A czy to jest trudne, żeby rysować?
Nie, dla mnie to nie.
Myślisz, że każdy może się nauczyć rysować?
Tak.
I tym optymistycznym
Bo pukałam i osoczyłam.
akcentem zaraz zakończymy naszego live'a. Jeśli jest jakiś temat, który chcecie, żebym Wam rozrysowała, to napiszcie proszę w komentarzu. Zwykle nasze live'y wyglądają w ten sposób, że Wy piszecie komentarze, a ja je na żywo maluję. O, musimy się teraz Tobą zająć troszkę, Alinko, wiesz? Więc kończymy już tego live'a. Mam nadzieję, że...
Mamo, czy mogę ci to troszkę powodnić?
Oczywiście, że możesz mi to powodnić. Mam nadzieję, że te rzeczy, które dzisiaj Wam pokazałyśmy razem z Alinką, czyli kurczaczki, króliczki i baranki, przydadzą Wam się do robienia kartek wielkanocnych, może jakichś notatek dla Waszych bliskich, a może dla po prostu od, odstresowania się i relaksu.
Puj, puj.
Zachęcam Was do tego, żebyście korzystali z tych narzędzi, które macie pod ręką. Nie, nie jest istotne, czym malujemy, tylko ile emocji w to wkładamy, ile radości.
Pa, pa.
I nie chodzi o to, żeby pięknie malować, tylko żeby się cieszyć z samego tego procesu. No bo tu jest klucz szczęścia, tu jest właśnie ten sekret radości <laughs> z tworzenia, by koncentrować się nie na efekcie, ale na tym, czego doświadczamy, na tym właśnie doświadczeniu. Jeśli chcecie więcej, zapraszam Was do aktywnego uczestnictwa w naszej grupie Jak sprytnie rysować, by relacje budować, bo tam będzie więcej materiałów, zwłaszcza takich wiosennych, jeśli chodzi o proste i sprytne rysowanie. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostaniecie z nami na trochę dłużej. O, świetny pomysł, na przykład Kasia ma tutaj rysunki z dietetyki. Możemy rysować jedzenie, jak najbardziej. I Kasiu, jeśli masz ochotę, to mogę na przykład z Tobą się dogadać, jakie rzeczy warto by było narysować wcześniej i wtedy pokażemy obie, jak te rzeczy rysować i gdzie je zastosować.
<laughs> Dzięki, dzięki Anika, dzięki Kasiu, dzięki ciocia Daga, że...
Nie zastosować. Pa.
O, <laughs> Iwonko, że byłyście z nami. Tak to Ala powiedziała. Pa, pa. <laughs> Do zobaczenia na następnym spotkaniu. A już teraz Wam zdradzę, że wkrótce będę robiła także webinar na naszej grupie, jak wykorzystać wizualne notatki w nauce i w szkole.
Mamo, czy mi dajesz bajkę do
Do słuchania Ci teraz poczytam bajkę, dobrze? Dobrze, dobrze, już. Pa, pa!